Cześć wszystkim, moi drodzy! Są rzeczy na świecie, które potrafią kosztować naprawdę kilkaset albo kilka tysięcy złotych, pomimo że patrząc na to myślimy sobie, co? Ile można za taką rzecz tyle pieniędzy wydać? I dzisiaj chciałbym Was zaprosić i siebie, nie będę ukrywał, do małego sprawdzenia, czy jestem w stanie ocenić, ile dana rzecz kosztuje, tylko bazując na zmyśle, nie tak jak zazwyczaj to robimy smaku, tylko wzroku. Będziemy sprawdzali, ile to kosztuje i będziemy mieli dwa przykłady i będzie rzecz i na górze, i na dole. Ja rzecz jasna w ogóle nie wiem, co to są za rzeczy z różnych dyscyplin, z różnych dziedzin życia. Zobaczmy, czy potrafimy ocenić, bazując tylko na oczach. Zapraszam. Wielokrotnie się spotkałem z tym, że patrząc na daną rzecz, pomyślałem sobie, że może kosztować naprawdę krocie, a była tania i w drugą stronę. Tania, a ultra droga. Zatem formuła będzie następująca. Po prawej stronie wyświetlają Wam się rzeczy te, które ja dostanę tutaj na telefoniku.
Zaraz.
Zaraz. Jej.
Dostaniesz.
Rafał, jak ty żeś to zaaranżował? Oj, daleko telefon, ale dobrze. Honorarium za koncerty może opiewać na bardzo potężne sumy. Myślę, że Jacek Stachurski za wystąpienie może inkasować kwotę od piętnastu, bo nie jestem w stanie powiedzieć równo, do dwudziestu tysięcy złotych. To jest Jacek Stachurski, to jest mój typ. Wy również miejcie swój. Od piętnastu do dwudziestu tysięcy, natomiast Edyta Górniak za swój koncert bierze polskich P L N-ów trzydzieści tysięcy.
Chcesz znać?
Ale na, na początku Jacka.
Jacka?
Tak, Jacek Stachurski.
Ile dałeś?
Ja dałem od piętnastu do dwudziestu, bo wiem, że dycha to jest za mało.
dwadzieścia pięć trzydzieści.
dwadzieścia pięć trzydzieści? A Edyty powiedziałem czterdzieści pięć, nie?
Ale jest czterdzieści pięć pięćdziesiąt.
Tak! <laughs> Ale dużo!
To są widełki.
Ale to są, no, ładne wartości. Bo to też trzeba wziąć pod uwagę, że nie jedzie sama, dojechać, to, to, to. Więc finalnie wydaje mi się, że na rękę jest dużo tysięcy mniej, natomiast to są prominentne, a przede wszystkim Edyta, prominentne postaci polskiej muzyki. To nie jest ktoś, kto z czapy może brać takie sumy.
A byłem ostatnio na koncercie.
Edyty?
Tak.
No to zazdroszczę. Ja byłem też na koncercie Edyty, ale dawno. Jak śpiewała hymn w Korei. Przeżyłem go bardzo. <laughs>
Zaparkowałeś kiedyś?
Zaparkowałem.
To wstyd.
Wstyd. Oczywiście, że tak. Nie będę ukrywał, trwało to minutę, nie powinienem tego zrobić. W ogóle nie dyskutuję na ten temat. To jest bardzo droga. Ja myślę, że poczekaj, że muszę sobie przypomnieć, jak ona przebiegała. Zawinęli mnie dołek czterdzieści osiem. <laughs> Obok mnie siedział Aleksander K., więc wypiliśmy nie jedną se. Tu nie. Poczekaj, no to może... Ja myślę, że trafię i to dobrze, bo mam dobrą pamięć do rzeczy, które akurat nie musiałem zapłacić.
Pytam o kwotę górną, nie?
O kwotę górną, tak, tak. Ja myślę, że tam jest chyba pięćset złotych za coś takiego. pięćset, no.
Na całe szczęście...
Ile punktów?
Do punktu nie wiem. Pięć? Naprawdę? <laughs> No, w moim oddam punkciki oddałem. Tu jest pięćset bank. Nie pięćset?
Nie.
Ale jest chyba albo pięć, albo dziesięć punktów karnych za czerwone.
Nie.
Nie?
Nie.
Ja wiem, że osoby uprzywilejowane mają inaczej, ale bez przesady jeden punkt i dwadzieścia złotych. <laughs> No to ile?
A ile powiedziałeś?
pięćset złotych.
No kurczę, masz rację.
No, oczywiście.
Źle skończyłem. Od, ale tu jest od trzystu do pięciuset. Ile jest punktów?
dziesięć. pięć?
Nie.
Więcej niż dziesięć?
Więcej niż pięć. Sześć.
sześć.
Kurwa, się wygadałem!
<laughs> No nie no, uważam, że pomimo wszystkiego wykroczenie czerwonego światła jest zdecydowanie bardziej niebezpieczne i no i, i mocniej godzące w system, system drogowy. Aha, to są te nowe AirPody, tak? AirPod Pro tysiąc dwieście. No nie? To ile? tysiąc sto? No coś obok tej kwoty. tysiąc czterysta.
Nie, mniej.
tysiąc trzysta. tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
czterdzieści dziewięć.
No, to prawie trafiłem.
Kupiłbyś?
Wydaje mi się, że nie. Nie testowałem ich na żywo, ale raczej nie. I teraz dam wam, moi drodzy, więcej czasu do namysłu, bo też go potrzebuję na słuchawki Sennheisery. Sennheiser, no, bardzo mocno osadzona firma w rynku audio. Tak, wyżej więcej niż AirPody, myślę.
No to już źle.
Mniej?
Mniej.
O, to delikatne zdziwko. osiemset. Kafel.
I?
pięćdziesiąt.
czterdzieści dziewięć.
<laughs> A to wybrałbym Sennheisery. I tym bardziej, że Sennheisery to jest firma, która zajmuje się tylko tworzeniem mm, takich rzeczy audio, a nie robieniem wszystkiego. Tak jak Bugatti.
A...
Mamy majtki, mamy kurna chleb Bugatti, zaraz będzie, samochody.
Nie, to była kiedyś jedna taka marka, która robiła suszarki, telewizor, D U i samochody.
D U. I wszystko było do duszy.
D U.
Rolex i zegarek Casio. Ten Casio to jest znany model, on, on na pewno nie jest drogi. On w ogóle jest stylizowany bardzo na tamte lata, zresztą w tamtych latach też został utworzony. No Rolexy to są ultra drogie. No na pewno ten idzie w dziesiątkach tysięcy, a ten idzie chyba w, w setkach.
Mhm.
Casio stawiam, że może kosztować dwieście złotych, dwieście dwadzieścia.
dwieście trzydzieści trzy.
No.
To jest taka kwota uśredniona.
Tak, tak, bo jak wiesz, jak dostaniesz go z dobrego źródła, to i za dwadzieścia złotych kupisz.
Na przykład.
No, to, a to jest już bardzo dobre źródło.
A ten Rolexik?
A Rolexik kosztuje no około trzydziestu tysięcy złotych.
No blisko.
No bo tak Rolexy chodzą te.
Tylko że w euro.
W euro?
Czyli dziewięćdziesiąt koła? Nie, sto dwadzieścia. trzydzieści tysięcy euro kosztuje?
trzydzieści dwa dokładnie.
No to trzydzieści tysięcy trzy razy cztery to jest sto dwadzieścia.
No.
sto dwadzieścia tysięcy? No dobra, to trzeba zdjąć. Nie wiedziałem, że jest taki drogi.
Ale wyobrażasz na ręku sto dwadzieścia tysięcy złotych?
Ja pierdyle. Trochę strach. Ja kiedyś będąc w Szwajcarii, pamiętam, była gablota z zegarkami. Jeden zega- były zegarki, które są na przodzie umieszczone. Później była za szybą, tą sklepową, tak, tak, sklepowa szyba.
Ale w Rolexie?
Pierwsza są zegarki, druga kolejne zegarki, trzecia na takim podniesieniu i czwarta w jeden sam leżał i ona tam, to co pamiętam, kosztował chyba trzydzieści dziewięć tysięcy franków, więc cena bardzo zbliżona, patrząc po obecnym kursie franka. On wtedy nie stał tyle. Mm, Mercedes G L E i Ford Kuga dwa, no to mamy bardzo markę premium, wyznaczającą trendy. Mówię o Fordzie. W Golasie Mercedes G L E będzie kosztował około trzysta tysięcy złotych, a Ford Kuga będzie stał w rejonach sto czterdzieści.
To od czego zaczniemy?
Odmieta, bo ja miet.
trzysta, powiedziałeś?
trzysta, tak.
trzysta czterdzieści.
Drożej.
Drożej. Czyli na mniej go wyceniłeś.
Na mniej.
A Kugę?
Na więcej.
Na więcej wyceniłeś.
Nie stoi setki? Kurde, to taki model, który w miarę im wyszedł. Przynajmniej tak mówią eksperci. No to z ile? Z osiemdziesiąt pięć?
No, osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt tysięcy?
Golas.
Ale Mercedes trzysta czterdzieści tysięcy w podstawie? No dużo, dużo cenią. Polski kucharz, polska kuchnia z... Re, ile pewnie kosztuje kolacja? Takie jest pytanie.
Kolacja. Tak. Tu jest tak nietypowo podawana ta kolacja, bo ona jest liczona na moment.
Kolacja u... W, w wspomnieniach, w momentach. W momentach, tak. Tam jest chyba dziewięć momentów.
Teraz jest akurat akcja na dwanaście.
dwanaście momentów?
Ile kosztuje?
dwanaście momentów u pana Modesta.
A to jest jak dwanaście dań?
Nie, to są takie, takie malutkie porcyjki, gdzie możesz sobie sprawdzić różnego rodzaju smaki. To nie jest smak, <laughs> nie wiem, parówki pod pierzynką serową, <laughs> tylko to jest naprawdę takie wysublimowane danie.
No dobra.
Króciutko, bo to jest moment, jak sama nazwa wskazuje, ale ile on może kosztować?
dwanaście momentów. To jest dla jednej osoby.
dwanaście momentów dla jednej, tak, tak. I to jest już pewnie z winami, bo do każdego dania pewnie jest podawane inne wino albo coś takiego.
Jak pan ogląda Amaro, to może by nas zaprosił z chęcią.
Mm. Sądziłem, byśmy się przeszli. To może kosztować osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No, ale nie.
Nie?
Nie.
Kurde, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie.
Czyli więcej.
Mniej.
sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć?
Mniej.
No to idę. sześćset pięćdziesiąt?
czterysta osiemdziesiąt złotych.
Za dwanaście momentów?
dwanaście momentów.
No to obniżył stawki.
Znaczy uważam, że to nie jest kurwa.
No to nie jest mało.
Gadaj ty.
To jest bardzo dużo, ale to kiedyś...
Zaskoczyłeś mnie z tym, że tak mocno to wyceniłeś. Ja to robiłem research, mówię czterysta osiemdziesiąt złotych za kolację.
Nie, no ja wiedziałem, że to tyle ma.
Zabierasz mnie, Rafała, jest kurwa tysiąc trzysta.
<laughs> No ale moment, to przy dwanaście momentów na trzy osoby każdy ma po trzy.
Tak rozumiałem to. To jest niemożliwe. Ja mam wrażenie, że to może musi drożej kosztować. Naprawdę tyle?
Jestem na jego stronie.
No, Atelier Amaro, no. A rzeczywiście, kolacja, dwanaście momentów, no rzeczywiście. No kiedyś to kosztowało więcej. Ja pamiętam, no nie chcę nic mówić, ale wydawało mi się, że kiedyś osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć taką kwotę widziałem. Givenchy i Adidas. Adidas Court Shoes, nie wiem co to oznacza, nie znam takiego modelu, bo w modelach nie siedzę, ale mogą kosztować około trzystu złotych. Te będą kosztowały na pewno dużo. trzy tysiące osiemset.
Blisko.
Ile?
trzy czterysta piętnaście.
Czyli taniej. No ale wiedziałem, że powyżej trzech tysięcy.
Ale w Adasiach przesadziłeś.
To się przesadziłem?
No.
dwieście.
No. Bez, bez złotówek.
dwieście. Bez złotówy. No ale to widać, bo to jest, to, to jest taki model coś jak ala mm, super stary, tylko że nie ma takiej historii pewnie. No ale nie, no to, to, to ja wiedziałem, że te buty mogą tyle kosztować. Nie znam tego, ty, tych butów w ogóle. W zasadzie chyba ani tych, ani tych. Przestrzały są przestraszne. Dobrze, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za taki inny, zupełnie inny materiał. Takiego jeszcze na tym kanale nie było i chciałbym, żebyście się wypowiedzieli, bo nie ma co ukrywać, trzeba różnicować treści i raz być po tej stronie, raz po tej, a raz jeszcze po innej. Jeżeli takie materiały wam się podobają, gdzie możemy razem wspólnie troszeczkę udać się w kwestie modowe, yy, kulinarne i oceniać na podstawie tylko jednej widocznej rzeczy, to byłoby mi bardzo miło, jakbyście udzielili się w kwestii komentarzy, w sekcji komentarzy na dole i oczywiście wrzucili łapkę w górę, jeżeli takie treści mają się w większym stopniu pojawiać. Dziękuję za dzisiaj, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! No, coś może kosztować bardzo dużo, coś może kosztować mniej, ale jest jedna rzecz za darmo i musisz z niej skorzystać. No przecież jest za free. Tu subskrypcja na górze i później produkcja ta i ta. Ona też jest za darmo. Sprawdź, oceń, napisz komentarz. Cześć!